Ludzie, którzy najbardziej nas ranią, często przychodzą do nas dlatego, że mają nas czegoś nauczyć. Czyli czy nam się to podoba, czy nie, to są naszymi nauczycielami. Jak to działa? Na pewno wiele osób słyszało o karmie, albo o kontraktach dusz, albo o tym, że przychodzimy tutaj, bo jesteśmy z kimś na coś umówieni. Jak zwał, tak zwał. Często jest tak, że nasze spotkania z innymi wcale nie są przypadkowe, zwłaszcza te spotkania, które uznajemy jako trudne. Więc my w Instytucie Numeroterapii mamy taką, takie ćwiczenia dotyczące tych trudnych relacji, nie polegające na tym, że wyzywamy kogoś od pasożytów i mówimy, że wszystko jest toksyczne, tylko siadamy i zastanawiamy się, dlaczego ta sytuacja, dlaczego ta lekcja przyszła do mnie. Takie spojrzenie pozwala na szeroką perspektywę, pozwala zobaczyć coś, co w złości jest nie do zauważenia i pozwala nam się otworzyć na zrozumienie. A wiedza w moim odczuciu jest kluczem do tego, żeby naprawdę wybaczyć, zrozumieć, odrobić i uzdrowić. Jeśli powtarzasz te same schematy, jesteś ciągle w tym samym kole, to myślę, że numeroterapia może Ci pomóc. Napisz w komentarzu słowo sesja, a wyślę Ci link.